Ten liść jest sto razy silniejszy niż botoks. Oto przepis na maseczkę, która wypełnia zmarszczki i nawilża cerę. Wystarczy parę składników, by go wykonać w domu. Na początek potrzebujemy dziesięć suszonych liści laurowych. Ta popularna przyprawa zawiera cenne przeciwutleniacze, które pomagają zachować młody wygląd na dłużej. Maseczka z liści laurowych silnie napnie skórę, ujędrni, wygładzi, wyrówna koloryt oraz zwęzi pory. Odmierzamy dwieście mililitrów wody i wlewamy do garnka. Podgrzewamy na kuchence aż do zagotowania wody i zostawiamy na dziesięć minut. Po tym czasie napar powinien mieć jasno-brązowy kolor. Przelewamy go do miski i pozostawiamy do ostudzenia. Liście odcedź i połóż na papierowym ręczniku. Przydadzą się do drugiego przepisu, który pokażę Ci w dalszej części tego filmu. Do zagęszczenia kremu użyjemy skrobi kukurydzianej. Jest to bezpieczny i naturalny składnik. Wrzucamy dwie łyżki do naparu z liści laurowych. Dokładnie mieszamy, żeby nie powstały grudki. Podgrzewamy mieszankę na małym ogniu, cały czas mieszając. Powoli redukujemy substancję, tak długo, aż zgęstnieje. Przelewamy miksturę do miseczki. Dodajemy do niej łyżkę aloesu. Można kupić go w każdej drogerii. Ma silne działanie nawilżające. Następnie dodajemy łyżkę oleju migdałowego i łyżkę miodu. Miód ma działanie wygładzające, odżywiające i wygładzające drobne zmarszczki. Mieszamy dokładnie całość. Dodajemy do kremu dziesięć kropli witaminy E. Przekładamy całość do szklanego pojemnika. Krem nakładamy wieczorem na oczyszczoną skórę twarzy, dekoltu i dłoni. Ma on niezwykle bogatą konsystencję. Żeby składniki mogły się wchłonąć, należy zostawić go na całą noc. Rano przemyj skórę letnią wodą. Efekty widać po regularnym stosowaniu. Ten domowy botoks przechowujemy w lodówce przez maksymalnie siedem dni. Liście z naparu również można wykorzystać. Należy porwać na drobne kawałki i wrzucić do miksera. Mielimy na drobny pył, wrzucamy do miski. Następnie wsypujemy do miksera dwie łyżki płatków owsianych i miksujemy. Wrzucamy do miseczki z liśćmi laurowymi. Dodajemy dwie łyżki oliwy z oliwek i mieszamy. Zostawiamy całość na dziesięć minut, żeby nasiąknęło. Mieszankę stosujemy jako peeling oczyszczający. Należy go nałożyć na suchą skórę dłoni. Masujemy okrężnymi ruchami, delikatnie, a następnie spłukujemy letnią wodą. Włosy rosną po tym jak szalone i nie wypadają. To naturalna odżywka, którą stosowały nasze babcie. Wspomaga porost włosów i wzmacnia cebulki. Już po siedmiu dniach pojawiają się nowe, młode włoski. Do garnka wlej około jeden litr wody. Następnie zagotuj ją.
Niewiele osób wie, że rozmaryn zawiera olejki eteryczne, które poprawiają krążenie. Odżywia i wzmacnia cebulki włosów. Jego działanie jest potwierdzone badaniami, dlatego często można znaleźć go w składach szamponów. Gałązki rozmarynu umyj w ciepłej wodzie. Należy zmyć z nich kurz i brud, który mógł się osadzić na ich listkach. Następnie wysusz go papierowym ręcznikiem. Gałązki rozmarynu wkładamy do wrzącej się wody i gotujemy przez piętnaście minut. Rozmaryn ma również właściwości przeciwzapalnym i przeciwbakteryjnym, zwalcza łupież i zmniejsza ryzyko nawrotów, łagodzi świąd skóry. Gdy woda zrobi się jasno-zielona, wyłącz kuchenkę i zostaw napar do ostudzenia. Następnie włóż lejek do butelki ze spryskiwaczem. Za pomocą sitka lub bandaża odsącz miksturę z listków rośliny. Tak przygotowaną wodę rozmarynową stosuj raz na trzy dni. Szybko zauważysz, że twoje włosy są silniejsze, rzadziej wypadają i są gęste. Stosuj go jako wcierkę. Spryskaj włosy i pozostaw do wyschnięcia. Efekty są powalające.
Przetnij cytrynę i posyp solą. Połóż na stoliku nocnym, a uciążliwy problem zniknie. Brzmi dziwnie, ale naprawdę działa. Przetnij cytrynę na ćwiartki, tak by powstał kwiatek. Następnie wsyp do jej wnętrza sól kuchenną. Tak przygotowaną cytrynę włóż do miseczki i postaw na stoliku nocnym. Sól sprawi, że owoc zacznie intensywniej wydzielać zapach. Okazuje się, że aromaterapia z wykorzystaniem cytryny skutecznie niweluje stres. Wystarczy położyć ją na stoliku nocnym i pójść spać. Zapach sprawi, że staniesz się spokojniejszy, ułatwi ci zasypianie i pozytywnie wpłynie na jakość snu.
To ostatni moment na zbiór kwiatów forsycji. Zdrowotne właściwości tej rośliny są przez wiele osób niedocenione. Choć krzew ten w wielu ogrodach ma funkcję ozdobną, to warto wiedzieć, że można z niego zrobić leczniczą nalewkę lub napar. Okres kwitnienia forsycji przypada od połowy marca do początku maja. Forsycja jest dobrym źródłem flawonoidów, czyli związków bioaktywnych. Mają działanie przeciwzapalne, przeciwnowotworowe, przeciwwirusowe, przeciwbakteryjne, a nawet przeciwalergiczne. Kwiaty forsycji są jadalne i można je jeść prosto z krzaczka. Niektórzy wykorzystują je do dekoracji sałatek. Należy zbierać je do słoika zaraz po zakwitnieniu. Warto zebrać ich jak najwięcej, ponieważ krzew bardzo szybko przekwita. Na początku przekładam kwiaty forsycji do dużej miski. Warto dokładnie sprawdzić, czy nie ma w nich robaków, które przypadkowo moglibyśmy przynieść z ogrodu. Do przygotowania nalewki będzie potrzebny spirytus z dziewięćdziesięcioprocentową zawartością alkoholu. Następnie przelewamy go do buteleczki ze sprayem. Spryskujemy dokładnie kwiaty i zostawiamy na piętnaście minut. Warto zrobić to dokładnie, gdy alkohol wyparuje, możemy przejść do następnego kroku. Kwiaty forsycji mają ukryte właściwości. Domowa nalewka wykonana z ich liści będzie wspaniałym naturalnym lekiem. Do dużego słoika przekładamy forsycję.
Następnie zalewamy ją czterdziestoprocentowym alkoholem. Wlewamy tyle alkoholu, by przykrył liście. Ja wlałam całą butelkę, czyli pięćset mililitrów. Mieszamy całość i zamykamy słoik. Odstawiamy go na dwa tygodnie. Ważne, żeby stał on w ciepłym i ciemnym miejscu. Raz na dwa trzy dni mieszamy zawiesinę i odstawiamy słoik w bezpieczne miejsce. Po dwóch tygodniach odcedzamy nalewkę z liści i przelewamy do buteleczki. Powinna mieć ciemnobrązowy kolor. Roztwór należy trzymać w lodówce, najlepiej w ciemnej butelce lub bez dostępu do światła. Nalewka ma ważność trzy miesiące. Dawkowanie nalewki to maksymalnie dziesięć mililitrów na dobę. Ma cudowne działanie przeciwzapalne, moczopędne i wykrztuśne. Dzięki temu pomaga zwalczyć infekcje i łagodzi kaszel. Nalewka z kwiatów forsycji wspomaga również trawienie i łagodzi ból brzucha, ponieważ działa rozkurczowo. Ma również działanie antystresowe oraz wspomagające zasypianie. Można stosować ją nie tylko wewnętrznie, ale też zewnętrznie. Świetnie sprawdzi się jako tonik dla skóry naczynkowej i z trądzikiem różowatym. Opóźnia procesy starzenia i wspomaga produkcję kolagenu. Dla osób, które nie powinny spożywać alkoholu, jest również inna opcja. Z forsycji można wykonać napar. Można użyć do tego świeżo zebranych kwiatów lub suszonych. Przygotowanie herbatki jest proste i zajmuje dosłownie parę minut. Należy wsypać dwie łyżki do filiżanki i zalać wodą. Warto pamiętać, by woda nie była wrząca. Warto wspomnieć o właściwościach antyoksydacyjnych forsycji. Działają skutecznie podczas syntezy wolnych rodników. Przykrywamy talerzykiem i czekamy parę minut. W tym czasie odcedzamy i pijemy małymi łykami, po trochu przez cały dzień. Kwiaty forsycji mają właściwości rozrzedzające krew, dlatego nalewki, ale też napary czy syropy z ich wykorzystywaniem nie powinny spożywać osoby przyjmujące leki przeciwzakrzepowe oraz osoby z obniżoną krzepliwością krwi. Takim naparem można również przemywać oczy przy zapaleniu spojówek. Już za chwilę forsycja przekwitnie. Nie przegap okazji i wykorzystaj jej naturalną moc.